Po raz 13 zakłady Kronospan przeprowadziły akcję Kronodrzewko. Posadzono 183 drzewka.
13. edycja, nasadziliśmy do tej pory 150 tysięcy drzew. Dzisiaj cieszę się, że trochę inaczej jak w latach ubiegłych, chociaż nie do końca, bo w ubiegłym roku udało się nasadzić przy ulicy Mickiewicza przepiękną aleję topolową, która dzisiaj, myślę, służy wszystkim mieszkańcom. Chcieliśmy to powtórzyć, bo była to udana impreza i dlatego zdecydowaliśmy, żeby po raz kolejny w mieście przy ulicy Karlińskiej, ulicy Polnej nasadzić również duże drzewa. Są to klony, 3,5 metrowe klony. Nasadziliśmy w tym roku prawie 1,5 kilometra ulic miejskich, skwerów. Będzie to, jestem przekonany, równie dobrze służyło mieszkańcom okolicznych osiedli, mieszkańcom Szczecinka. Równie piękna powstanie aleja w przyszłości, tak jak Mickiewicza. Może to powstanie takie drugie centrum, no ale ludzie mieszkają tutaj, korzystają. My jesteśmy związani z tym miastem jako Kronospan, dlatego no, wspólna ta akcja z mieszkańcami, z miastem Szczecinek, ze starostwem. Dziękujemy w tym miejscu dla pana starosty szczecineckiego Krzysztofa Lisa, że wziął udział, dołożył ręki, zasadził z nami te piękne klony. Dziękujemy również burmistrzowi miasta, który rozpoczął z nami tą edycję 13. Kronodrzewka. Wczoraj przy ulicy Waryńskiego posadziliśmy 400 berberysów i również przy ulicy Waryńskiego nasadziliśmy 100 klonów. Ta ulica Waryńskiego jest w tej chwili no, w planach, będzie przebudowywana w związku z powstającą w tej chwili no, bardzo dużą halą, gdzie no, chcemy zasiedlić ten przemysł meblarski. No, w związku z tym ta ulica Waryńskiego, gdzie są topole, które w zasadzie dożyły swojego okresu, no, będą musiały zostać wymienione. Także dzisiaj przed wymianą tych topól starych już zbutwiałych, spróchniałych, nasadziliśmy prawie 100 drzew nowych klonów, które no, w przyszłym roku, mam nadzieję, już będą miały taką wysokość, że no, wycinka tych starych topól w ogóle nie zakłóci, że tak powiem, no, pięknego widoku tej ulicy Waryńskiego, która no, się dalej rozwija. Mam nadzieję, że będzie dalej się rozwijała i służyła no, wielu innym mieszkańcom, którzy, no, jestem przekonany, w przyszłości znajdą tam zatrudnienie.
Panie starosto, pan pokazywał odciski, upada odciski.
No nie, to tak żartem trochę było, ale to jest, myślę, bardzo cenna inicjatywa firmy Kronospan. Ja staram się od samego początku uczestniczyć w tych akcjach Drzewko Krono, natomiast pamiętam czasy, kiedy sadziliśmy świerki w nadleśnictwie spore. Wydaje się, że przeniesienie tej akcji do miasta, nasadzenia przy szczecineckich ulicach powodują, że fajnie, przyjemnie jest później za rok, za dwa, za pięć przejść i powiedzieć, o, to drzewo posadziłem, ono rośnie i świetnie, że młodzież...
Tabliczkę zawiesić.
Proszę?
Tabliczkę zawiesić.
No nie, no tabliczka by się zawiesiło, to może by <laughs> ktoś zniszczył to drzewo, nie? Ale uczestniczy w tej akcji młodzież. Myślę, że to jest taka nauka u podstaw, jednoczesna edukacja, jak powinniśmy upiększać miasto, ale też jaki szacunek mieć do przyrody.
Mała Filharmonia Szczecinecka zainaugurowała tegoroczny sezon koncertem w Kościele Ducha Świętego. Szczecineckim melomanom zaprezentowała się duża, bo 80-osobowa połączona orkiestra polsko-niemiecka. Muzyków ze Szczecinka wsparli muzycy z Neustrelitz. Orkiestrę prowadzili dwaj dyrygenci, ze Szczecinka Tomasz Giłka i z Neustrelitz Johannes Groch. Koncert składał się z dwóch części. W części pierwszej z towarzyszeniem orkiestry na fortepianie kompozycję Rachmaninowa zagrał szczecinecki muzyk Paweł Murawski. W części drugiej melomani usłyszeli m.in. utwory Lutosławskiego. Zwieńczeniem koncertu był brawurowo wykonany mazur z opery Halka Stanisława Moniuszki. Koncert zaprezentujemy w programie piątkowym. W czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej z licznie zebranymi miłośnikami swojej twórczości kabaretowej, literackiej i muzycznej spotkał się Andrzej Poniedzielski. Artysta o kamiennej twarzy zaprezentował m.in. swoją najnowszą płytę Szlafrok and Roll. Opowiadał także na wiele zadawanych z sali pytań dotyczących jego twórczości literackiej, satyrycznej i muzycznej. Jak sam stwierdził, uważa się za poetę użytkowego, bo nie pisuje do szuflady, a jedynie na zamówienie i to dopiero wówczas, gdy otrzyma zaliczkę. Uczestnikom spotkania ten wieczór z pewnością pozostanie na długo w pamięci. W Pianobarze w Zamku Książąt Pomorskich w Szczecinku w każdy weekend można na żywo posłuchać muzyki. Bezpłatne koncerty odbywają się w godzinach od 19 do 20. W minioną sobotę na pianinie grał Hubert Ulman, a w każdą środę można posłuchać wierszy szczecineckich poetów, zaprezentować swoją twórczość, a także podyskutować o swoich literackich fascynacjach. W przyszłości te poetyckie biesiady wzbogacone zostaną o turnieje jednego wiersza.
Akademia Odkrywców to interaktywna wystawa edukacyjna skierowana głównie do dzieci i młodzieży. Składa się z zestawu instalacji do samodzielnego eksperymentowania i poznawania zagadnień fizycznych i technicznych. Wystawa gości w Gimnazjum nr 2.
Czy tego typu wystawy powodują, że dzieci będą lepiej rozumiały prawa fizyki?
Taką mamy nadzieję, z taką nadzieją przyjeżdżamy i chcemy po prostu inspirować, żeby te głowy otwarły się mocniej na wiedzę fizyczną, techniczną. Bardzo często dorośli mówią, że to był ciężki przedmiot, fizyka, matematyka, a poprzez zabawę można pokazać, że i także na naszej wystawie bez przygotowania fizycznego, technicznego, bez aparatu matematycznego możemy te prawa zgłębiać, więc to się potwierdza.
Jaki jest odbiór tych młodych ludzi, którzy przychodzą na te wasze wystawy? Jak oni to odbierają? Najpierw, nie wiem, zabawa, później ciekawość, być może następny krok to zainteresowanie się fizyką.
Dokładnie. No, odbiór jest, nieskromnie mówiąc, bardzo pozytywny, mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że film to pokaże. Cieszą się wszyscy. Myślę, że poprzez to, że przeprowadzenie nawet skomplikowanego doświadczenia, bo tak zostały przygotowane instalacje, że przygotowanie skomplikowanego doświadczenia bez aparatu, bez podbudowy teoretycznej można przeprowadzić i przede wszystkim zrozumieć, bo taka jest idea naszej wystawy. Dotknij, sprawdź, zrozum. A przy okazji bawimy się i to sprawia, że mam nadzieję, że wychodząc z tej lekcji będą chcieli sięgnąć po książki, zgłębić tę wiedzę troszeczkę szerzej, bo jednak bez tego ani rusz.
Jeździcie po takich mniejszych miejscowościach. No, dzieci z tych miejscowości mają trudniejszy dostęp do właśnie takich chociażby wystaw, takich instytucji, jakie wy reprezentujecie.
Tak, taka jest intencja tej akcji od 2 lat właśnie dzięki Fundacji PGNiG imienia Ignacego Łukasiewicza odwiedziliśmy już chyba, to będzie chyba 60. szkoła w województwie zachodniopomorskim. To jest około 14 tysięcy uczniów, które gościły na naszej wystawie. Rzeczywiście Centrum Nauki Kopernik, Centrum Eksperymentu w Gdyni, troszeczkę bliżej, ale jednak to wymaga wyjazdu. A my przyjeżdżamy do szkoły i cała szkoła uczestniczy w wydarzeniu, więc za jednym zamachem no, pokonujemy te bariery, a przede wszystkim dzięki finansowaniu fundacji szkoły dzieci to nic nie kosztuje.
Miejmy nadzieję, że takie wystawy spowodują, że efekty przyjdą później. W Polsce będzie więcej fizyków, ludzi, którzy będą chcieli zająć się tą dyscypliną nauki.
Dokładnie, tym bardziej, że naprawdę mamy czym się pochwalić. Kopernik, Maria Curie Skłodowska, a nawet ostatnio w mediach nagłaśniany, zapomniany profesor Czochralski, który dzięki temu mamy smartfony, telefony komórkowe, przyspieszył to wszystko, nie zawsze o tym pamiętamy, więc no, warto inwestować w wiedzę na pewno.
Wędkarze z koła PZW Jesiotr zorganizowali na jeziorze Lipnica zawody wędkarskie. Wędkarze polowali na drapieżnika. Chociaż w jeziorze są ryby drapieżne, to tego dnia wędkarze mieli kłopot z ich złowieniem. Szczupak całkowicie zignorował zarzucane przynęty. Skusiło się tylko kilka okoni. Największą rybę i najwięcej ryb w ogóle złowił Waldemar Przerwa. Drugie miejsce zajął Marcin Wołodkowicz, a trzecie Grzegorz Polak.
Szczupaki i sandacze dzisiaj zastrajkowały. Wędkarze mają tylko okonie i to niewielkie.
Tak, no czekamy jeszcze do końca, do zakończenia zawodów, być może jakiś szczupaczek jeszcze padnie.
Tu w tym jeziorze, z tego co wiem, to wpuszczaliście karpia, wpuszczaliście sandacza, a coś sandacz jakoś nie słychać o nim.
Na razie rośnie i na pewno będą sandacze jeszcze zarybiane, także czekamy na jakieś rezultaty w czasie późniejszym.
Dzisiejsza pogoda raczej do wędkarskich nie należy, zmiana ciśnienia, deszcz.
No, to są zawody drapieżnik, czyli drapieżnik raczej zmiany ciśnienia nie mają aż tak dużego wpływu. No jest jak jest, no jak to się mówi, łapać też trzeba umieć. <laughs>
No tak, łowić ryby też trzeba umieć, ale czy w taką pogodę to jest sport, przyjemność czy katowanie się?
Znaczy to jest, ja wiem jak to powiedzieć, jest dla przyjemności katowanie się, także pogoda ta wcale nie przeszkadza wędkarzom na pewno, jest jak najbardziej wędkarska.
To już chyba ostatnie zawody w tym roku.
Myślimy jeszcze raczej, jak to powiedzieć, na słodkich wodach, na pewno ostatnie, a być może jeszcze zrobimy morskie, jeśli będzie aprobata, później po zakończeniu chcemy właśnie porozmawiać. Jeśli będzie chęć wędkarzy, to zrobimy zawody morskie.
W tym roku kilka było zawodów i jak pamiętam, no niewiele było trofeów na tych zawodach.
No czemu? Zawody nocne, bardzo ładne wyniki, zawody spławikowe też piękne.
Ale ja mówię o takiej dużej rybie, o drapieżniku.
Aha, no nie udało się, nie udało się. Myślę, że w przyszłym roku będziemy robili zawody z Łodzi, także myślę, że tam coś będzie ciekawszego się.
Może ta ryba, którą wpuściliście do wody, do wód, jezior w waszym obwodzie już będzie na tyle duża, że będzie godna po prostu no, połowu.
Tak jest. No, głosy od wędkarzy były, że ryb sporo było łapanych w sezonie.
W przypadku szczupaków dość sporo jest narybku niewymiarowego, czyli cieszy nas, że ryba ta jest. Rośnie i tak jak mówimy, że będą wyniki w przyszłości.
W niedzielę wojskowe koło PTTK Wiarusy zorganizowało kolejną tegoroczną imprezę plenerową. Był tu rajd rowerowo-pieszy.
Jest to już cykliczny rajd turystyczny pod hasłem Trzesiecko. Rajd odbył się na dwóch trasach, na trasie pieszej i rowerowej. Trasa piesza wiodła leśną ścieżką dydaktyczną Las Klasztorny. Uczestnicy odwiedzili tablice poglądowe, zapoznali się z historią tej ścieżki. No i pięknem, bo rzeczywiście wszystkim się ta ścieżka podobała. Chcę podkreślić, że wielu mieszkańców naszego miasta po raz pierwszy miało okazję tą ścieżką się przejść, a przecież ścieżka funkcjonuje już 16 lat, bo dzięki leśnikom naszym Nadleśnictwa Szczecinek została otwarta w 1997 roku. Rowerzyści przejechali ponad 20 km przez Kwieciszewo, Turowo, Dziki, tam odpoczęli w scenerię jezior Remierzewo i Dziki, dalej Sitno, odwiedzili rezerwat Dęby Wilczkowskie, najstarszy rezerwat na terenie naszej ziemi szczecineckiej, utworzony w 1967 roku i przybyliśmy tutaj w rejon Świątek, konkretnie Wiaty, gdzie rozpoczyna się i kończy ścieżka. Tutaj tradycyjne ognisko, pieczenie kiełbasek, konkursy tematyczne o ochronie przyrody. Wspomnę, że Nadleśnictwo fundowało albumy fajne, inne gadżety są również nagrody fundowane przez organizatorów, tak więc te nagrody zostaną wręczone, będą konkursy rekreacyjne. I pogoda dopisała, bo chociaż kropiło z rana, to chcę powiedzieć, że ponad 70 uczestników na mecie jest. Niektórzy dojechali, co prawda tylko na metę, bo wystraszyli się pogody z rana, ale jak ja powiedziałem, słoneczko było, świeciło nam na trasie, troszkę pokropiło, ale naprawdę udana impreza Wiarusów za nami. Niestety ostatnia, ale chcę już powiedzieć, że przygotowujemy imprezy na rok przyszły. Będzie też ponad 30 imprez, będą rajdy piesze, będą rajdy rowerowe, będą rajdy samochodowe, będą 3 wycieczki autokarowe, odwiedzimy Woliński Park Narodowy, Dolinę Słupi, Park Krajobrazowy, odwiedzimy piękną ziemię kujawską, będą rajdy rowerowe, piesze, spływy kajakowe. Tak więc wiele imprez przed nami. W tej chwili pracujemy nad opracowaniem kalendarza imprez i w miarę możliwości go Państwu zaprezentujemy. Tak więc już dzisiaj zapraszam na imprezy w roku przyszłym, a tradycyjnie nasz blok imprez turystycznych w roku przyszłym rozpoczniemy 19 stycznia, to będzie niedziela, rajdem Zima. A potem będzie wiele, wiele rajdów i systematycznie będziemy o nich Państwa informować.
Instytut Spraw Społeczno-Gospodarczych w Szczecinie we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Szczecinku oraz lokalnym punktem informacyjnym Funduszu Europejskich w Szczecinku zapraszają przedstawicieli organizacji pozarządowych na szkolenie poświęcone zagadnieniom funkcjonowania i finansowania działalności organizacji pozarządowych. Szkolenie odbędzie się 30 października w sali nr 106 Starostwa Powiatowego w Szczecinku. Początek o godzinie 10:30.
Natomiast w sali posiedzeń o godzinie 10 rozpocznie się kolejna sesja Rady Powiatu Szczecineckiego. Zmieniamy temat, teraz sport. Nie wiedzie się szczecineckim drużynom w rozgrywkach piłkarskich. Grający w okręgówce Błękitni przegrali z Orłem Łubowo aż 0-5. Wielim poniósł trzecią z rzędu porażkę 1-3, grając na wyjeździe ze Świtem Skolwin. Również Daszbur nadal pozostaje bez punktów, chociaż nadzieje w meczu z Iną Goleniów były wielkie. Daszbur do przerwy prowadził 2-1, by po przerwie po szkolnych błędach w obronie roztrwonić szansę i przegrać 2-3.
W dzisiejszym meczu widzieliśmy trochę inny Daszbur niż w poprzednich meczach tu w Szczecinku. Dużo lepszy.
No lepszy rzeczywiście, rozegraliśmy chyba <clears throat> najlepszy mecz w tej rundzie. No ale co, znowu nie mamy punktów. Przegraliśmy 3-2 po błędach. No i co, no i trzeba pracować dalej.
Wydaje mi się, że dzisiaj to po prostu tylko zabrakło trochę szczęścia.
No na pewno, bo mieliśmy rzeczywiście sytuację ku temu, żeby zdobyć bramkę nawet na 3-1. No nie strzeliliśmy. Po naszych błędach drużyna gości wykorzystała sytuacje, które miała, no i wygrała 3-2.
Ale woli walki i już kondycji raczej zawodnikom odmówić nie można.
No nie, no muszę pochwalić rzeczywiście zespół, że dał siebie szybko, chociaż jeszcze, jak to się mówi, z tą kondycją to trzeba pracować. No ale mówię, akurat mamy jeszcze 3 mecze z drużynami, jak to się mówi, z ogona tabeli, no niestety będziemy musieli szukać gdzieś tych punktów na wyjeździe. No i u siebie za 2 tygodnie.
Ale mam nadzieję, że nie odpuścicie.
No nie, no będę prowadził ten zespół do końca tej rundy i zobaczymy. Na pewno będziemy walczyć do końca, żeby zdobyć te punkty i jak to się mówi, odbić od dna.
2 dni trwały Mistrzostwa Powiatu w piłce nożnej dziewcząt i chłopców. Wśród dziewcząt najlepiej spisały się piłkarki z Białego Boru, które w finale pokonały zespół szkół nr 6. Trzecie miejsce zajęły dziewczęta z zespołu szkół nr 1. Natomiast wśród chłopców rywalizację prowadzono w dwóch grupach. Po dwie najlepsze drużyny z grup walczyły o medale. Brązowy medal zdobyli chłopcy z zespołu szkół nr 6, natomiast w walce o pierwsze miejsce chłopcy z zespołu szkół nr 1 rozgromili Bornę Sulinowo 7-0.
W miniony weekend mogliśmy w Szczecinku oglądać mecze siatkówki. Dziewczęta z MKS Volley podejmowały Stocznię Darłowo. Mecz od początku toczył się pod dyktando gospodyń i zakończył się zwycięstwem 3-0.
Witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu w ramach Ligi Wojewódzkiej Kadetek. Dzisiaj podejmujemy dziewczęta ze Stoczni Darłowo.
I kto jest faworytem w tym spotkaniu?
Trudno mi powiedzieć, z tego względu, że pierwszy raz będziemy grać ze Stocznią. W zeszłym roku ten zespół nie brał udziału w rozgrywkach, także no, ciężko mi powiedzieć.
Jak do tej pory spisują się dziewczęta?
No jest to różnie. Mamy dwa mecze przegrane po 3-0, jeden mecz przegrany 3-2. I ten mecz, który był 3-2 przegrany, moglibyśmy praktycznie wygrać, no ale tak się potoczyła ta gra, że nie wyszło.
Gorzej powiodło się siatkarzom Gryfa Szczecinek. Seniorzy grający w trzeciej lidze przegrali na wyjeździe z Olimpem Łobez 2-3. Natomiast grający w Szczecinku kadeci nie sprostali siatkarzom ze Szczecina i przegrali 0-3.
Jesteśmy dzisiaj na meczu kadetów. Grają z drużyną ze Szczecina. Na razie chłopakom nie idzie, bo przegrali dwa pierwsze sety, ale mam nadzieję, że w trzecim się obudzą, pokażą kawał dobrej siatkówki i wygrają mecz. Jeżeli chodzi o pozostałe mecze, seniorzy w ramach trzeciej ligi grają dzisiaj w Łobzie. Mam nadzieję, że dobrze im pójdzie. Natomiast dziewczyny są w Połczynie Zdroju, grają z tamtejszą drużyną w ramach Ligi Juniorek. Czekamy na wyniki, zobaczymy.
Młodziutkie koszykarki Gromu Turowo spotkały się w lidze z koszykarkami Kusego Szczecin. Dziewczęta z Turowa robiły co mogły, aby zniwelować różnicę gry spowodowaną przewagą fizyczną i wiekową szczecinianek. W tym przypadku wynik był sprawą drugorzędną. Dziewczęta uczyły się, jak grać z doświadczonym przeciwnikiem.
Goście ze Szczecina daleko poza zasięgiem.
No witam Państwa. Tak, daleko poza zasięgiem. Zespół ze Szczecina jest rocznikiem 2000, czyli najwyższym w tych naszych rozgrywkach. My jesteśmy rocznikiem średnio 2 lata młodszym, także no, to jest przepaść po pierwsze fizyczna, tak jak na meczu czwartkowym było widać, gdzie różnica była wieku jeszcze mniejsza, teraz jest jeszcze większa. No a jeżeli chodzi o MKS Kusy Szczecin prowadzony przez Roberta Steciuka, to jest pretendent, myślę, że do finału Polski w tym roku.
Czyli te młodziutkie dziewczyny, niziutkie przede wszystkim, które z trudem sięgają do piłki tutaj walcząc ze Szczeciniankami, to jest przyszłość klubu.
Tak, to jest przyszłość klubu, tak jak mówię, one w tych rozgrywkach będą jeszcze 3 lata uczestniczyły. Roberta tutaj drużyna w tym roku kończy te rozgrywki, młodziczek, no i to one dzisiaj walczą o medale, my się dopiero uczymy.
Czyli po prostu przyszłość Turowa, przyszłość koszykówki tu w naszym regionie, to właśnie te, można powiedzieć, jeszcze dzieci.
Tak, myślę, że tutaj drużyna właśnie prowadzona przez Marcina Pietrzaka buduje tutaj te pierwsze zalążki koszykówki już u nas związkowej, bo to też trzeba podkreślić. No i pracy W dwóch rocznikach. Do tej pory nie mieliśmy takiego komfortu, pracowaliśmy w wielu rocznikach, teraz mamy szansę ogrywać dziewczyny w dwóch rocznikach. W przyszłym roku mamy już rocznik 2003 kompletny, także to wygląda już bardzo dobrze.
Przed nami jeszcze dwie kwarty. Życzymy, żeby chociaż po stronie gospodarzy pojawił się dwucyfrowa zdobycz punktowa.
Tak, na razie cieszą nas te małe elementy, niekoniecznie punkty, bo one są poza zasięgiem dzisiaj naszym, ale te proste elementy typu podanie gdzieś dokładne, jakieś wyjście z pressingu, no to musi cieszyć. O punktach musimy na razie chwilowo zapomnieć, ale wszystko przed nami.
Jak słyszeli Państwo, był to czarny weekend dla szczecineckiego sportu. I tymi przykrymi wiadomościami kończymy aktualności. Za chwilę reklamy, a po reklamach tygodniowy raport ze Straży Miejskiej.